W tym filmie chodzi o prawidłowe ustawienie głębokości kopania. Zacznijmy od rozpoznania nieprawidłowych ustawień. Jeśli głębokość kopania jest zbyt płytka, bulwy ziemniaków mogą zostać uszkodzone przez lemierz, co prowadzi do przeciętych ziemniaków. Można to zauważyć na stole sortowniczym. Tam widać przecięte ziemniaki z szorstkim cięciem. Jeśli jednak głębokość kopania jest ustawiona zbyt głęboko, prowadzi to do nadmiernego wydobycia ziemi, co obniża wydajność i utrudnia oczyszczanie ziemniaków z ziemi. Jak ustawić głębokość kopania? Przejdź do panelu sterowania na stronę podbierania. Po prawej stronie zobaczysz dwa obszary ustawień dla prawej i lewej strony głębokości kopania. Tutaj widzisz aktualnie ustawioną wartość oraz informację, czy równoległe prowadzenie podbieracza jest aktywne. Podczas kopania na polu powinno być ono włączone. Wybierz odpowiedni obszar ustawień. Po prawej stronie panelu sterowania pojawią się przyciski do regulacji. Użyj przycisków plus i minus, aby zwiększyć lub zmniejszyć głębokość kopania. Im większa wartość, tym głębiej pracuje lemierz kopiący. Automatyczna regulacja głębokości kopania zależy od systemu kontroli nacisku Redline. Musi on być aktywowany, aby głębokość kopania była regulowana automatycznie. Za pomocą dwóch dolnych przycisków można ręcznie regulować wysokość podbieracza. Jaka jest właściwa konfiguracja? Jeśli na stole sortującym widać przecięte ziemniaki, należy zwiększyć ustawioną głębokość kopania. Jeśli na stole sortującym nie widać przeciętych ziemniaków, można zmniejszyć ustawioną głębokość kopania. Podsumujmy. Im większa wartość ustawienia, tym głębiej odbywa się kopanie. Zbyt płytka głębokość kopania uszkadza ziemniaki, natomiast zbyt głęboka powoduje niepotrzebne wydobycie ziemi.